Okej, witam, jestem Patriko z polskiej produkcji Patriko, a to jest następny odcinek z naszej serii, znaczy z mojej serii Przygody z Asothinem w Minecraft. A, dobra, za, już na początku powiedziałem tytuł Let's Play Minecraft i tak dalej, i tak dalej. Teraz już nie będę tego mówił, bo nawet nie wiem, jaki będzie tytuł. Nadam taki tytuł, jaki mi będzie pasował. Na szybkiego nie będę go wymyślał, bo nie ma sensu. Trzeba trochę się nad nim nagłówkować. No, to w tym odcinku chyba pozdobę, pozdobywam materiałów. Może? Chyba gliny muszę trochę więcej zdobyć. Teraz aktualnie się glina tworzy i tworzy cegłę. Ale nie sądzę, że to wystarczy. Dlatego wyruszam na wyprawę. Będę zdobywał glinę i jak jakaś przygoda mnie spotka, to będzie fajnie. Jeszcze jedną skrzynię zrobię. Żeby z małego chesta, small chest, zrobić large chest, czyli duża skrzynia. Kładzimy skrzynię obok skrzyni i mamy dużą skrzynię. Wow. Spróbuję jeszcze raz tak zrobić. Nie. Nie działa. Wtedy coś się zbugowało. Aj tam. Dobra. Rzeczy, których nie chcę stracić. Sznurek. Proch. Piórko. Kaktus. Piórko tam. Ja tam. Kwiatek. Właściwie to przeróbmy ten kwiatek. Niech zamiast kwiatka będzie barwnik. Z kaktusem na razie nie wiem jak, ale nie obchodzi mnie to. Dobra, z tego będą narzędzia, z tego będą narzędzia, tego nie potrzebuję. Będzie zabrać miejsce. Pork chopa potrzebuję, tego nie potrzebuję. Sandstone'u też nie, sticka potrzebuję. Drewno też, cobble też, tego też nie. Nie, e, nie, nie i tego też nie. Okej, no to zacznijmy od ekwipunku. Zauważyłem, że mój kilof się marnuje, więc tak się, a znaczy nie Patriko, tylko Asothin przygotowuje do podróży. Niech ten się skończy i wtedy będę mógł wymienić. Łopata też powoli się kończy, więc następna łopata, miecz, I zapasowa łopata. W końcu będziemy glinę kopać. I jeszcze będę musiał znaleźć węgla. Więcej węgla. Węgla, węgla, węgla. Dobra. Oby mi nic na głowę nie spadło. A przy okazji, skoro jestem tu, zrobię schodki. I tak, tak, i tak, i tak, i tak, i tak. No, cudnie. No, cześć owca. Dziś twój nieszczęśliwy dzień. No, i zabiję świnkę. Świnka to pożywienie. A pożywienie jest ważne. Chwila, moment, jeszcze zobaczę, czy chodzę na peaceful. Nie, nie chodzę na peaceful. Chodzę na easy. Chodzę na easy. Mm, ale ze mnie frajer. Chodzę na easy. Dobra, będę brzegiem szedł, żeby się nie zgubić. Więc jak będzie noc, to co zrobię? To zacznę krzyczeć. W ogóle gdzie jest słońce? Nie gadajcie, że już zachodzi. Czekajcie, zmienię na far, bo to mnie już dobija. Żeby nie widzieć własnego słońca. Za chmurami. Za lasami, za górami. Świeci słońce nad chmurami. <laughs> Ale fajny. Fajny rym. Teraz, te, jakby co to teraz to wymyśliłem. Dobra, pod wodą szukać gliny. Może będę, mia- będę miał szczęście i znajdę z pięćset. Wszystko, całe to miejsce to na glinę. No nie, słońce. Dobra, będzie nocna przygoda. Oh my. Sorki za angielski, ale język też miałem nie za dobry. Dlatego jeżeli zrozumie, zrozumieliście chociaż kawałek i wiedzieliście, co chciałam powiedzieć, to sorry. A jak nie, no to i tak was przepraszam. Będę taki miły, że przepraszam nawet za to, jeżeli nie wiecie, czy przepraszam. Okej, namierzyłem glinę. Jest glina namierzona. I tam chyba też. A nie, nie, to nie glina. Rozpoznam glinę na sto kilometrów. No może nie na sto, bo sto to nawet nie widzę gliny.
Ale okej, płynę. Jak, gdzie słońce? Dobra, to marna moja przygoda, bo <laughs> zaraz będę wracał. Tak będę wrzeszczał, że nie będziecie mnie słyszeć. Powiem tylko, że będę się bał i właściwie to nawet nie wiem, czy stracę, zrobię, za, będę miał zawał i o, i koniec serii. Dlatego lepiej nie. Nie chcecie, żeby, żeby Asothin miał zawał. Dobra. Dobra, płyniem. Uzbrojony w miecz. Wielki podróżnik Asothin, Asothin wraca. O, marna moja przygoda. Jakoś się to zwam, jakaś będzie rekompensata za, za mój czyn. Posiedzę trochę na dworzu. Kiedy będzie ciemno. O, znowu zapomniałem minutnika włączyć. O, ale ze mnie gapa. Nawet nie wiem, ile mam czasu. Teraz nie będę tego marnował czasu. Dobra, przynajmniej krzemienia trochę z, z, zdobędę. No, proszę cię, gravel. Chcę zdobyć krzemień. Dobra, jestem bardzo zawiedziony. Nie znalazłem krzemienia. Zaraz się ściemnia, a jestem tutaj. Domek jest gdzieś tam. Nawet jeszcze go nie widzę. A no to, bo to sekretna baza. Działa świetnie. Tutaj są takie drzewa. Żaden podróżnik nie zobaczy, będzie chciał tam jeszcze dalej. Myślę, mm, jakaś nieciekawa ta góra, blablabla. I takie tam, takie tam. Ale nie, żeby nie było ciekawa, bo jest bardzo, bardzo ciekawa. Tylko dla podróżnika może nie być ciekawa. Bo po co by, by miał latać po górach? Ja latam po górach, bo ja lubię góry. Ale mówię wam, bardzo mi się podoba to miejsce. Chciałam mieć przy górze i żeby było, była woda. Mówisz, masz. Dobra, zachodzi. A jeszcze mam kawałeczek. Dalej! Ty patrz, owce chcą popełnić samobójstwo. Świnie też, bo zgromadziły się pod, pod moim domem. Albo są głupie i chciały wywołać strajk, albo, albo po prostu niechcący tutaj trafiły. O. Dobra. Jedzonko i teraz. Hop, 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 hop. O, o, co jest?
Ups. Ups, to za mało, to mało powiedziane. Come on. No nie, no znowu się boję. <laughs> Macie rekompensatę. Zadowoleni? O! Sorki, fałszywy alarm. Okej, jestem w domu. Jestem w domu, zaliczyłem bazę. Uuu! To nadal się pali? No weźcie przez cały dzień. To był żart. Dobra, no to... E, komentujcie. A no tak. Ogłaszam koniec odcinka. E, to już była szósta noc. Okej, no to komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek, łapka w górę i do widzenia. Znowu w tym samym miejscu.